Mógł iść, nie wiem, nie powielać błędów przeszłości i nie powielać tych błędów Napoleona. No ale cóż. No w tej chwili możemy się cieszyć, że stało się jak stało. I Niemcy zostali zmasakrowani w końcu przez aliantów. No dobra. Nie wiem, jak się tam przedostać. Naprawdę ciężko jest. Przerzucimy się na Tommy Guna. Dobra, wrzucimy parę cukiereczków. God damn it, co on zrobił? Papiery tej pokazał, no strasznie mądre. Nawet mi tutaj grenadesy pomogły nieco. Dobra, przeładujemy w biegu. Wszystko na szybkości, nie ma tu opierdalania się. No i podpierniczyliśmy ten Sturmgewehr. Zwinęliśmy plany. Wysadziliśmy reszty tej broni, już wyprodukowanej. I w tej chwili został nam ostatni, czyli po prostu oczyścić bazę <laughs> z Niemców i uciec po prostu. Zapomniałem, że jak się wczytuje, to oni lubią się respić w głupich miejscach, więc no niestety wcześniej ich tam nie było po prostu, więc będzie ciężko. Bardzo ciężko. No dobra, no nic, będziemy próbować, aż się uda. Z 6% zdrowia, oni... Żaden z nich nie wypuszcza apteczek, no to jest głupie. Nie, zaraz mnie jakiś trafi, będzie game over. God fucking damn it. Dobra, chodź tutaj, świetnie, dzięki za współpracę. Grenades? No nie wiem, ten drugi coś musiał zrobić. Nie wiem, ciężko to widzę. Spróbuję, dobra, no słyszymy się, jak dokonam jakiegoś progresu, no bo tak to nie ma sensu. Okej, witam was. No jakimś cudem udało się, że jeden z nich wypuścił apteczkę, potem szybko do niej podeszłem do tej apteczki i udało się. Nie, czy ja ją wziąłem w ogóle? A, tu jeszcze, nawet jej nie wziąłem. Super. Czyli udało mi się na 6% zdrowia. A teraz 31, no to już jest naprawdę bogactwo. O, widzę, kolejny wyrzucił. Dobra, szybko ciśniemy, bardzo szybko się respią na tym poziomie trudności. Jest apteczka, granaty, świetnie. No to teraz sobie pogadamy z kolegami w białych strojach. No tak.
Tędy. Dobra, reloading, błyskawicznie. Dobra. To nie był najlepsze rozwiązanie. Umarł z bronią w dłoni. Jakie to szlachetne. Zazwyczaj wypuszczają po prostu te karabiny po śmierci, a tamten? Tamten nie. Dzielnie. <laughs> Dobra, nie, zdecydowanie ten Thompson się tu lepiej spisuje w takich sytuacjach, więc pomimo całej sympatii do Sturmgewehrta, bo zarówno w pierwszym kodzie, jak i w drugim, jak i w World at War był po prostu fantastyczną bronią. Ale to ze względu na swoją wszechstronność, a nie tam jakąś siłę ognia wielką. Wow, 1% zdrowia, zobaczymy, jak daleko zajdę. No jeśli nie będzie tu żadnej apteczki, no to nie za daleko. No, tu jest. No dobra. Next, please. Dobra, liczyłem, że na jednym magazynku ich wszystkich wykoszę. No, prawie się udało. Dobra. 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 I co teraz? Tu jest zamknięte. Czy ja mam iść po prostu do góry w tej chwili? Dobra. Fuck, fuck, fuck. Niedobrze, niedobrze. No, na szczęście mój zgrabny unik zapobiegł katastrofie. Dobra. No nic, ciśniemy tutaj. Nie wiem, czy ja tutaj mam iść do góry, naprawdę. Może sobie zapiszę na jakimś osobnym slocie. W razie jakbym miał wracać. Bo starych quick save'ów niestety nie można wczytywać. To jest ten ból. Ale wydaje mi się, że dobrze idę, bo nie ma tu innej możliwości. Dobra. Tutaj kolega też. Ta, wydaje mi się, że dobrze idę. Ja może stąd ich jeszcze sprzątnę kilku. A niestety tu już nikogo nie ma. Tam już się nie respią po prostu. Dobra. Szybki reloading. Nie. Tutaj. Dobra, i do wyjścia. Oni tak się dwójkami respią, żeby nie powiedzieć parami. <laughs> Aha, dobra, dalsza część bazy, no okej. Rozumiem. Dobra, szybko na snajpę. Tam dwóch siedzi? Czy... Okej. Niezły double. Tak, zdecydowanie miałem tu iść, więc... Na razie jest nieźle. Tego zdejmiemy, bo tam ma CKM, więc... No nie, tylko nie mówcie mi, że będą się respić za mną. To jest potworne po prostu. Dobra. Niestety... No jednak do wszystkiego można się przyzwyczaić, nawet do tego strasznie powolnego zmieniania broni. Niestety to już nie jest ten poziom trudności, żeby sobie chodzić i wszystkich zabijać bez problemu. Bo normalny to jednak wymaga już jakiegoś tam taktycznego podejścia. A taktyczne podejście to może za dużo powiedziane. 18% zdrowia. No tak. <laughs> Wow, dwóch w ogóle z CKM-ami, więc trzeba będzie ich załatwić inną taktyką. Oj, zanim ten sobie przeładuje. Dobra, 3 dni później. Ale mistfuck. Dobra. Ein. <laughs> Dobra, cwa już nie było niestety. O matko, strasznie to wygląda. Okej. Nie resp się, frajerze. Dobra. Nie wiem w zasadzie, po co ja ich chcę zdjąć. Nie, dobra, idziemy dalej. Potrzebnie marnuję na nich amunicję. Okej. Zapisujemy. No idzie bardzo dynamicznie, że tak powiem. Ale właśnie to lubię. Dobra, tam jakiś gościu siedzi. Na fajeczkę wyszedł. Rozsądniej byłoby ze snajpy, ale jak sobie przypomnę, że on w tej chwili musi przeładować tą snajperkę, to zanim on przeładuje te 5 naboi, to można się domyśleć, ile czasu minie. Okej. Nie, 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 nie obchodzi mnie to. Niestety będzie musiało. Ej. Niestety oni nie mają zamiaru się przestać respawnować. Nawet jak już oczyściłem jakiś teren, to oni dalej mają te swoje punkty spawnu i nic sobie nie robią.
<laughs> Czy mówiłem, no przed chwilą stamtąd przyszedłem, więc skąd on tam się znalazł? No niestety, nie wiem, jak to tutaj zrobić. Z 6% zdrowia. No nic, ciśniemy. Tu się zaraz pojawi. Albo nie. Błagam, wyrzuć apteczkę. Goddammit. Wow, ostatnim nabojem. <laughs> Świetnie. Może nawet zamknę tutaj drzwi. Jak się da. Nie da się, tu nie ma drzwi. Ale bida. Dobra. Czy ja nie słyszę alarmu, czy mi się wydaje? To coś nowego. <laughs> Dobra, witam. Nie ma do kogo strzelać? Nie ma. Dobra, tam... Tam nikogo nie ma, dobra. Ciśniemy dalej. Okidoki, zapisujemy. Tu jest zamknięte, ale wydaje mi się, że to jest dosyć istotne, żeby się tam dostać. No ale właśnie nie ma... A, tu jest... Nie. No i mamy problem, bo doszedłem do miejsca, w którym już nic nie mogę zrobić. No tak, cel misji mi się nie zmienia. No co jest? God damn it. Mam bombę, nie mogę tego wysadzić? To by było <laughs> chyba logiczne. Czy nie no, wysadzanie tutaj też zamknięte. No, wygląda to bardzo przykro. Dobra, trochę ołowiu dla panów. No nie wiem, poważnie. Nie mam najmniejszego pojęcia, gdzie teraz iść. Tak więc słyszymy się, jak znajdę jakieś rozwiązanie. No dobra, witam was. Nie wiem, po prostu pociśniemy tam dalej, bo <laughs> co prawda cele misji pokazują mi coś zupełnie innego, ale no nic, olejemy cele misji. Polecimy tędy, może tam z drugiej strony jeszcze znajdę jakieś przejście. Nie, no tu nie ma żadnego przejścia. Tu mam jakąś budkę. Czy ja stąd w ogóle przyszedłem? Chyba tak. Ale żal. Pięknie jeszcze. Drut kolczasty mi tu wystawili jeszcze, super. Dobra, no nic. Nie wiem, zapiszę. Spróbuję tą bazę obejść po prostu. Czy nie? Po prostu ja tędy mam uciec. Dobra. Ale fail. Dobra, wolałbym zachować troszkę więcej życia.
Bo następną misję rozpocznę z tym, co mam teraz, więc świetnie! Like a boss. Kolejna misja, część tej bardzo długiej, strasznej, monotonnej misji wykonana. O, w końcu przeładuję sobie snajperkę. Tu idzie jakiś szwabik. A, kropniemy go, co tam. Dobra, co my tu mamy? No dobra, no coś mam tam rozdupczyć. Okej. I jest tego 6. Jakieś przekaźniki radiowe? Nie wiem, dobra. Nieważne. Mamy kompas, więc się nie zgubimy. No dobra, stary gościu. Nie, wczytuję. Nie ma sensu w ogóle z tą snajperką chodzić. Ona jest tak dupna w takich przypadkach. Wystarczy, że ktoś nas trafi, to już ten pocisk leci w zupełnie inne miejsce. No dobra. W tej budce jest alarm, więc sami wiecie, co ja myślę o tych alarmach. Nie znoszę ich, jeśli ktoś nie wie. Mamy tu w ogóle jakieś miasto. No, wygląda całkiem przyzwoicie. Tekstury, no po prostu... No, tak podobne tutaj wszystko do Wolfensteina, no ale to jest zupełnie jedna epoka tych gier. Czyli tam początek tego. Aha. God damn it, musiałeś, kretynie, musiałeś. Dobra. No to zaraz przylecą. Może nie. Dobra, tak więc... Co my tu mamy? No tak, jednak przylecieli. Dobrze przynajmniej, że można tutaj... Może tu za obrazem jakiś sekret? Nie, tutaj nie ma takich rzeczy. Tutaj nie ma żadnych znajdziek czy tego typu rzeczy. Okej. Nie, tutaj nie będziemy się zagłębiać jeszcze. Ewidentnie na początku mam iść tędy, więc nie będę tutaj polemizował z grą, wie lepiej. No dobra. Zobaczymy, jak mi się to uda. Jeszcze ktoś od tyłu, no.
Pociesza mnie fakt, że tu jest apteczka. No i świetnie. Fuck. Niedobrze. Alarm. Trzeba go gdzieś tutaj wyłączyć. Okej, wbijemy tutaj. To nic nie jest. Dobra. Witam, panie generale. Dobra. Nie no, generale to nie. Oficerze. Już nie wlewajmy mu tak. O, tu mam jakąś mandolinę. Czy coś tam. Znaczy się wiolonczele, o matko. <laughs> Mandolina, wiolonczela. To pewnie jacyś znawcy, melomani się tu ze mnie nabijają w tym momencie. Aha. Dobra, świetnie. Bierzemy ammo. I jesteśmy blisko już tego pierwszego przekaźnika. Aha, on gdzieś tutaj na górze jest. Pociśniemy tego gościa. Co jest? Dobra. Co? No nie, no bez jaj. <laughs> Widać. Dobra, no czyli dojdziemy tam. Znaczy jak tam dojdę, to wznowię nagrywanie.